Cześć, witajcie, z tej strony Rap News, a to jest mój nowy odcinek dziesięciu ciekawostek o Chillwagon. Na wstępie chciałbym wam bardzo podziękować za wszystkie łapki, suby i za komentarze, mi to bardzo pomaga, wspiera w rozwijaniu się dalej. No i cóż, bez przedłużania zaczynamy intro. Okej, Żabson ma dwadzieścia pięć lat, urodził się drugiego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, nazywa się Mateusz Zawistowski. Kizo Patryk Woziński ma dwadzieścia pięć lat, urodził się dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Gdańsku, ma cztery albumy. Borixon nazywa się Tomasz Borycki, ma czterdzieści dwa lata, urodził się piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w Kielcach. Ma on córkę Oliwię Borycką. W latach dwa tysiące piętnastym roku, dwa tysiące szesnastym roku współtworzył zespół Gang Albanii. Ma dziesięć albumów i jeden mini-album. Reto, dwadzieścia cztery lata, urodził się dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku w Piastowie. Nazywa się on Igor Bugajczyk i pracował kiedyś w Big Starze. W utworze Piotruś Pan użył nie swojego bitu bez zgody autora. Ma dwa albumy, jeden mini-album i dwa mixtape'y. Kury, reprezentant Jasła, y, najmłodszy członek Chillwagonu, ma na koncie współpracę z Tymkiem, Gadzem czy Arabem, a jego przekrojowe flow sprawia, że potrafi się odnaleźć w każdym klimacie. Sprawnie operuje autotunem, przy czym ma typowo klasyczne podejście do składania linijek, a razem z producentem Moji M tworzy mieszankę wybuchową i łączy inspiracje z różnych światów. Okej, mam nadzieję, że wam się film spodobał. Ciężko było znaleźć informacje, więc za to łapka w górę się należy, subskrypcja, jakiś komentarz miły. No i co, ja się z wami żegnam, piszcie, co byście chcieli w następnym odcinku. Siema!